No pierwsza połowa dosyć wyrównana. W pierwszej połowie byliśmy konkurencyjnym przeciwnikiem dla rywala, natomiast druga połowa po zmianach zespołu z Kluczborka, no i po naszych zmianach no zaczęła być widoczna coraz większa różnica w jakości. No i myślę, że jedyne, co mogę powiedzieć, to że kadrą, którą tutaj dzisiaj przyjechaliśmy, to tak naprawdę no, wyciągnęliśmy maksa z tego meczu, bo no, przy odrobinie po prostu może więcej szczęścia w tych sytuacjach, gdzie byliśmy pod polem karnym przeciwnika, więcej jakości, no to mogliśmy gdzieś się załapać do rywalizacji o trzy punkty do ostatnich minut. No ale tak naprawdę no to, to było widać już tą coraz większą przewagę w drugiej połowie, w drugiej połowie zespołu z Kluczborka i, no i ta, ta jakość też pod polem karnym naszym zadecydowała o tym, że, że przegrywamy dzisiejsze spotkanie dwie, dwiema bramkami i no, przeciwnikom należą się gratulacje za tą, za tą postawę. No a ja swoim zawodnikom też do tego momentu, dopóki gdzieś tam nam się nie posypały te wymuszone zmiany, no to, to też się należą gratulacje, bo naprawdę wyglądaliśmy momentami naprawdę no, solidnie, solidnie i było sporo składnych akcji, sporo ciekawych akcji, po których wchodziliśmy w pole karne przeciwnika. W defensywie, wiadomo, no przeciwnik cały czas też był groźny nawet w tej pierwszej połowie, ale potrafiliśmy skutecznie gdzieś tam się bronić i obrona pola karnego wyglądała dosyć dobrze, nawet w tych sytuacjach, gdzie widać było, że zespół z Kluczborka po wjazdach do linii końcowej szukał dogrania na, na cutbacka i albo te podania przecinaliśmy, albo wykazywaliśmy się też dobrym blokiem i no i po prostu gdyby nie, nie ta sytuacja z drugiej połowy, gdzie ta różnica jakości w zawodnikach rezerwowych przechyliła szalę tego spotkania na korzyść Kluczborka, no to myślę, że, że być może do ostatnich minut moglibyśmy gdzieś tam powalczyć o więcej niż, niż to, to się zakończyło.
Dzień dobry. Co do meczu muszę tu z trenerem się zgodzić, jeśli chodzi o pierwszą połowę i drugą. Wiedzieliśmy, że Miedź przyjeżdża po analizie i to miejsce w tabeli jest totalnie nieadekwatne do poziomu, jaki prezentowały rezerwy w ostatnich meczach, które analizowaliśmy. I, i obawialiśmy się tego meczu, bo, bo, bo jesteśmy po takiej niechlubnej serii, ale, ale bardzo mnie cieszy, chciałem pochwalić zawodników, którzy wrócili po kontuzjach, jak Patryk Tuszyński, Trojanowski, Maj, że zacisnęli zęby od wtorku i trenowali, a, a mieli pełne prawo jeszcze, jeszcze się leczyć. I, i za to chciałem im podziękować i pogratulować, że, że dla drużyny wiem, wiem, że jeszcze nie są na pewno w stu procentach doleczeni, ale, ale sytuacja tego wymagała i fajnie, fajnie, że, że podnieśli rękawice sami i, i chcieli pomóc drużynie. I dzisiaj było widać tą pomoc, tą jakość. Mieliśmy dużo więcej jakości niż w ostatnich meczach, chociaż jeszcze pod tym polem karnym e, przeciwnika musimy być jeszcze, jeszcze bardziej skuteczni i, i tacy wyrachowani, e, że to się przekładało na bramki. I też muszę pochwalić zmienników dzisiaj, że, że dokonali no naprawdę e, bardzo, bardzo, mówię o Kamilu Nyklu i Millerze, że, że rozkręcili to. Kamil kolejną piękną bramkę strzelił. Bardzo aktywny był Kamil Miller na boku i, i tego potrzebowaliśmy, tego nie mieliśmy w pierwszej połowie. I tu całej drużynie i chłopakom indywidualnie chciałem pogratulować i, i, i czapka z głowy, bo, bo to są trudne momenty. Jak się trzech meczy nie wygrywa, z gry może nie wygląda to najgorzej, ale wynikowo wygląda źle i, i było widać, że dzisiaj stały fragment, chyba drugi do bronienia, dostajemy bramkę i, i, i widać, że, że yy, nie mamy luzu, nie mamy takiej jeszcze pewności w tym momencie, ale takie zwycięstwa jak dzisiaj, myślę, że chłopaków trochę, trochę już tutaj tą pewność na, na, napędzi, bo, bo było widać, że po drugiej bramce już, już był taki większy spokój, a po trzeciej no to już e, była taka, taka kontrola, jakbym sobie się oczekiwał od chłopaków, taka pewność siebie i, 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 i to przyjemnie się na to patrzyło. I, i pracujemy dalej, kupę meczy przed nami. Już powiedziałem, że nikt suchą e, stopą tej rundy nie przejdzie i już, już chyba nie ma drużyn niepokonanych albo z pełnym kompletem, że, że jest wszystko do odrobienia i w tym kierunku idziemy. Dziękuję.